Dzień dobry, z tej strony Michał z Nadleśnictwa Cewice. Szanowni Państwo, nagraliśmy ten film z kolegami Adamem, Adamem i Rafałem, bo nie wiem jak u Państwa, ale u nas w Cewicach przepiękna pogoda, wiosna w pełni. Robi się coraz cieplej, aż chce się korzystać z tej pogody, chce się wychodzić do lasu i korzystać z tej przepięknej przyrody, którą nasze lasy gwarantują. Natomiast ten ciepły czas sprzyja też pewnemu szkodliwemu zjawisku. Na pewno słyszeli już Państwo w mediach, że mamy nie tylko na Pomorzu, ale w całej Polsce zagrożenie ze strony kleszczy. I tym filmem chcielibyśmy wytłumaczyć, czym te kleszcze są. Na różnego rodzaju festynach edukacyjnych czy różnego rodzaju imprezach turystycznych spotykamy się z Państwem. Rozmawiamy. Bardzo często pada pytanie właśnie o ten element, o kleszcze. Jak one wyglądają? Czy są duże, czy są małe? Szanowni Państwo, kleszcze to pajęczaki, które należą do roztoczy. Mylnie niektórzy uważają, że są to owady. To nie są owady. Mamy ich w Polsce dwadzieścia gatunków. Natomiast na całym świecie gatunków kleszczy jest ponad sto. Kleszcz przenosi różnego rodzaju choroby. O tym wiemy od dawna. Ja wypisałem sobie takie naj, najpoważniejsze choroby, które kleszcz jest w stanie przenieść. To jest borelioza, bartonella, babeszioza, kleszczowe zapalenie mózgu, tularemia i gorączka Q. Szanowni Państwo, te dwie rzeczy specjalnie podkreśliłem, boreliozę i odkleszczowe zapalenie mózgu, bo są to choroby najczęściej występujące, jeśli chodzi o kleszcze. No i dla nas też jako leśników szczególnie niebezpieczne, bo e, na przykład borelioza została już uznana za chorobę zawodową leśników. E, O ile na odkleszczowe zapalenie mózgu można się zaszczepić i też serdecznie Państwa zachęcamy do tego, żeby się zaszczepić. To nie są duże pieniądze, natomiast jeśli Państwo przeanalizują, że są Państwo w lesie często, na przykład na grzybach, to warto, bo wtedy jest zawsze jeden czynnik chorobotwórczy mniej. Przekażę zaraz głos kolegom, którzy opowiedzą Państwu dokładniej, jak można się przed kleszczami chronić. Natomiast ja chciałbym jeszcze dodać, że nie chcielibyśmy Państwa straszyć. Nasze lasy są przepiękne i bardzo gorąco zachęcamy do tego, żeby z nich korzystać na różnego rodzaju sposoby. Czy to na rowerze, czy to w kajaku, czy na różnego rodzaju spacerach. Natomiast bądźcie Państwo uświadomieni, że kleszcz rzeczywiście może być groźnym czynnikiem i temu ma służyć ten film. Nasz kolega Rafał trzy dni temu poświęcił się i wszedł, poszedł do lasu na poszukiwania typowo kleszczy. Efektem tego był słoiczek z kleszczami, które wstawiliśmy pod mikroskop i bardzo chętnie właśnie teraz pokażemy, jak ten kleszcz pod mikroskopem wygląda.
Witam. W całej tej historii przypadł mi najciekawszy z fragmentów, moim zdaniem, bo fragment terenowy. Ale właśnie tu możemy spodziewać się kleszczy. Jesteśmy w lesie o dosyć bogatym podszycie i właśnie tu możemy narazić się na atak kleszczy. Teraz, gdzie możemy spodziewać się tych kleszczy? Wbrew utartym przesądom, kleszcze wcale nie spadają na nas z drzew. Kleszczy możemy spodziewać się w dolnym piętrze lasu. Bardzo często możemy znaleźć te kleszcze w paprociach, tudzież w różnego rodzaju podszytach, podrostach drzew. Także idąc po lesie możemy spodziewać się, że wchodzą one na nas od dołu po spodniach. Jak uchronić się przed kleszczami? Przede wszystkim powinniśmy nosić długie ubrania, czyli długie spodnie, długą koszulę, czapeczka, długie buty najlepiej z długimi skarpetami. Wszystko dobrze by było, żeby było jednolite, abyśmy łatwo mogli te kleszcze z siebie strzepnąć. A jak myślicie, dlaczego jestem w takim stroju, jakim jestem, czyli z krótkim rękawkiem? Tylko i wyłącznie w celach instruktażowych. Bardzo ważnym jest, abyśmy szybko zareagowali i odpowiednio skutecznie wyjęli kleszcze z naszego ciała, a po powrocie do domu najlepiej wykąpali się i dokładnie przyjrzeli nasze ciało, czy te niemiłe stworzenia nie dostały się na nasz organizm. Szanowni Państwo, bardzo krótki spacer po naszym lesie, a udało mi się złapać jedno z tych bardzo nieprzyjemnych dla nas stworzeń. Widzą Państwo, taka malutka oto istota. Pod mikroskopem widzieliście go w powiększeniu. Szkody dla naszego organizmu mogą być bardzo duże.
Cześć, tu Rafał. Jeżeli jednak sposoby ochrony przed kleszczami, o których mówił wcześniej Adam, nie pomogły i w jakiś sposób kleszcz dostał się na wasze ciało i wgryzł się już, co wtedy zrobić? No najważniejsze, czego nie powinniśmy robić, to nie wyciskać go. Przede wszystkim w ogóle się nie zabierać za niego gołymi rękoma.
Bo przy ściskaniu go w jakikolwiek sposób możemy spowodować u niego odruchy wymiotne. Przede wszystkim nie powinniśmy używać żadnych środków, które mogły go podrażnić. Nie powinniśmy go smarować żadnymi, żadnym masłem, polewanie octem, a to te metody mogą go tylko podrażnić w ten sposób, że wypluje on do naszego ciała te zarazki, które ma w sobie, no i przez to, przez to możemy się zarazić niechcianą przez nas jakąś chorobą, między innymi boreliozą. Powinniśmy mieć pensetę i tą pensetą przy samym ciele złapać go i wtedy bez żadnego obkręcania pewnie ścisnąć, pociągnąć i wyciągnąć tego kleszcza. Co jeżeli jednak po, po wyciągnięciu, mimo tego, że wyciągniemy tego kleszcza z naszego ciała, wyskoczy nam, pojawi się, zacznie po, po jakimś czasie pojawiać się na naszym ciele taki oto rumień wędrujący. Ten rumień wędrujący może świadczyć o zakażeniu nas chorobą, jaką jest borelioza. W takim przypadku musimy zgłosić się jak najszybciej do lekarza i skonsultować się. Dziękuję bardzo. Proszę uważać. Do widzenia.
Szanowni Państwo, to, że kleszcze są w naszych lasach, nie oznacza wcale, że nie powinniśmy do lasu chodzić. Natura, przyroda bardzo pozytywnie wpływa na nasz organizm. Ważne jest to, abyśmy odpowiednio zabezpieczali swoje ciało przed ukąszeniem kleszcza.